Ubi? Hop, hop. Chcemy cię prosić o ekspertyzę w takiej jednej małej kwestii.
Mobius! Rany! Fajnie znów cię widzieć.
To tu, z tym właśnie do ciebie przychodzę.
Wow! Czasopoślizg.
Czyli czasu, wiesz co to jest?
Tak.
Widziałeś to już?
Tak.
Dasz radę naprawić?
Nie. Nie ma prawa się zdarzyć na terenie agencji.
No wiem, tylko że właśnie się zdarzyło.
Co nie?
Przerzuca mnie między czasami. W sensie przeszłością i przyszłością. Halo? Jeśli to, co widziałem, to prawda, nic nie uratuje tego świata przed totalną zagładą.
To mamy tylko jedno wyjście. Powęszyć jak za starych, dobrych czasów. Każdy z nas ma inny styl. Ciebie kręci akcja i bardzo proszę. Ja wolę działać powoli, wszystko sobie dobrze przemyśleć. Wybitne to ciasto.
Tylko razem zapobiegniemy katastrofie.
Pęknięte to jest?
Już nie.
To się źle skończy. Ta zabawa w Boga.
Jesteśmy bogami. Tylko jak zdecydować, kto ma żyć, a kto zginąć?
Każdy wybór jest zły.
To on.
Wynocha mi stąd!
Wojny nie da się uniknąć.
No weź, jesteś bogiem psot czy nie?
Zawsze byłem i zawsze będę.
Chyba trochę przesoliłeś na mój gust.
Tak, a mnie się podobało.